Witamy Państwa na pierwszej konferencji prasowej po meczu ORLEN Basket Ligi Polski Cukier Start Lublin, AMW Arka Gdynia. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, trener Artur Gronek oraz Jakub Garbacz. Najpierw oddajmy głos zawodnikom.
Dobry wieczór. Gratulacje do drużyny z Lublina. No, wyszli dzisiaj bardziej zdeterminowani. No, my robiliśmy, co mogliśmy, mieliśmy dobre momenty, ale te momenty to zdecydowanie za mało. Gdzieś tam w pierwszą kwartę źle weszliśmy, gdzie oni naprawdę dobrze grali. Tak samo trzecia kwarta na ich korzyść. No, mamy potężny, bardzo dużo materiału do analizy, gdzie możemy wyciągnąć. No ale jest to nasza kolejna porażka i ten czas płynie, więc musimy szybko porozmawiać między sobą, męskie rozmowy i trzeba trzeba walczyć bardziej. I to tyle wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Jeśli nie ma pytań do Jakuba, to puścimy go do szatni.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I posłuchajmy oceny z perspektywy ławki. Panie trenerze.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Gratulacje dla zespołu z Lublina, dla trenera Kamińskiego, trenera Sikory, oczywiście też dla Kuby, dla wszystkich, którzy tu pracują, dla prezesa. A ciężko mi coś powiedzieć mądrego po takim spotkaniu. Jeżeli mecz trwa 40 minut, my jesteśmy w stanie zagrać 9 minut, 8,5 tak naprawdę w drugiej kwarcie, gdzie gramy jakikolwiek defense. Wychodzimy w trzeciej kwarcie, na pierwszych 10 posiadań dostajemy 9 razy basket, z czego 5 trójek.
Ciężko mi jest się wypowiedzieć w jakikolwiek sposób po tym, co dzisiaj pokazaliśmy.
Czy mamy pytania do pana trenera?
Tak, dzień dobry, trenerze Kacper Ciuksza. Czy pan się spodziewał, że dziś tak niemiły powrót do Lublina pana czeka? Czy raczej spodziewał się pan, że to będzie wyrównany mecz, ale jednak, no jak widzieliśmy, taki nie był?
Jakbym wiedział, że tak będziemy grali, to chyba lepiej by było w ogóle nie przyjeżdżać.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie ma, to dziękujemy.
Dziękuję.
I witamy na drugiej konferencji prasowej po meczu w Lublinie. Tym razem są z nami przedstawiciele gospodarzy Polski Cukier Start Lublin, trener Wojciech Kamiński oraz kapitan drużyny Filip Puls. No, posłuchajmy oceny tego meczu z perspektywy parkietu. Oddajemy głos kapitanowi.
Wygraliśmy to spotkanie, ponieważ zaczęliśmy bronić tak jak powinniśmy. I tutaj chciałem pogratulować chłopakom zaangażowania przez pełne 40 minut, można powiedzieć 30 parę, gdzieś tam w czwartej kwarcie troszkę nam uciekło, ale to też ciężko utrzymać 30-punktową przewagę. Więc ta obrona, którą dzisiaj zagraliśmy, w końcu da nam zwycięstwo i tego brakowało trochę w ostatnich spotkaniach. Byliśmy też podrażnieni tymi porażkami i dzisiaj myślę, że to wszystko się skumulowało. Każdy podszedł bardzo profesjonalnie do tego meczu i wszyscy zawodnicy, którzy pojawili się na parkiecie, dołożyli swoją cegiełkę do tego zwycięstwa.
Czy mamy jakieś pytania do Filipa? No to dziękujemy w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Wpuszczamy Cię do szatni. Gratulacje raz jeszcze do całej drużyny. I oddajemy głos trenerowi Wojciech Kamiński, Polski Cukier Start.
Tak jak Filip powiedział, chciałem pogratulować naszym zawodnikom, bo dzisiaj zagrali z dużym zaangażowaniem, dzieliliśmy się piłką, trafialiśmy przede wszystkim, to tych trójek bardzo brakowało w poprzednich meczach. Dziękuję drużynie Arki Gdynia i trenerowi Gronkowi za walkę. Próbowali, szarpali, mimo niekorzystnego W wyniku dla nich walczyli do końca i to też trzeba docenić. Dzisiaj szczególnie w drugiej połowie można powiedzieć, że wychodziło nam prawie wszystko i z tego jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, bo potrzebowaliśmy tego zwycięstwa jak tlenu. Dziękuję.
Czy mamy pytania?
Panie trenerze, Kamil Kozioł, Dziennik Wschodni. Czy ta trzecia kwarta to była najlepsza kwarta Startu pod pana przewodnictwem?
No zdecydowanie, zdecydowanie. No, tak jak powiedziałem, dobrze broniliśmy, do tego trafialiśmy. My wielokrotnie udowadnialiśmy, że jesteśmy drużyną ofensywną, natomiast szczególnie brakowało takich dobijających trafień trzypunktowych, a dzisiaj to widzieliśmy i myślę, że w momencie, kiedy trafiliśmy te rzuty, to troszkę podcięło skrzydła drużynie, zawodnikom Arki i my z tego skorzystaliśmy.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie, bo wspomniał pan o dobrej skuteczności w rzutach za 3 punkty. Ta zmiana w porównaniu z wcześniejszymi spotkaniami to jest kwestia jakiegoś przełamania takiego mentalnego, czy coś specjalnego było w tym tygodniu jeszcze robione na treningach, jakieś skupienia?
Nie, to nie jest tak, ale myślę, że to jest troszkę tak jak czasami z napastnikami. Napastnik czeka, aż się przełamie. Ja mocno wierzę w to, że się przełamaliśmy i w kolejnych meczach zobaczymy, bo mamy strzelców, mamy ludzi, którzy potrafią seryjnie trafiać i teraz trzeba to utrzymać w kolejnych meczach, aby być niebezpieczną drużyną dla każdego przeciwnika. Natomiast to też nie można popadać w jakiś hura optymizm, bo to, że trafiamy, to jest raz, natomiast w Gliwicach też trafialiśmy, mieliśmy 99 punktów, a przegraliśmy, bo nasza obrona szwankowała i tu muszą być naczynia połączone. Atak z obroną.
To znaczy jeszcze tylko pytanie o debiut Michała Turewicza. Ja wiem, że to jeszcze długa droga do dużej koszykówki, ale to taki lokalny chłopak. Jak on się prezentuje na treningach? Myśli pan, że to jest materiał na gdzieś gracza, który może zrobić większą karierę? Przynajmniej w kwestii ofensywy.
Znaczy, ja powiem tak, na pewno ofensywnie jest bardzo utalentowany, ale nad obroną musimy jak cały nasz zespół mocno popracować. Natomiast zarówno on, jak i Wiktor są zawodnicy, którzy dołączyli do nas w zeszłym roku, grali w drugiej lidze. To jest duży przeskok, ale są bardzo, bardzo ważną częścią naszej drużyny, bo czasami w momencie kontuzji, gdzie ktoś wypada, bez ich udziału nie bylibyśmy w stanie trenować, więc ja się cieszę, że w Starcie są tacy młodzi zawodnicy, którzy wchodzą i mam nadzieję, że Cały czas możemy liczyć na ten napływ lubelskich graczy.
Czy coś wiadomo, kiedy wróci Williams dokładniej już?
Myślę, że niedługo zacznie trenować, więc mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy go na parkietach.
Jeszcze w listopadzie, czy już w grudniu?
No, nie, no w listopadzie.
Wkrótce. W listopadzie.
No ja liczę, że w listopadzie. Natomiast mamy dwa mecze i przerwę na kadrę, więc to też jest troszkę inna sytuacja. Natomiast wszystko idzie zgodnie z planem, więc liczymy na to, że CJ niedługo do nas dołączy.
Dziękuję, panie trenerze.
Proszę.
Dziękujemy bardzo raz jeszcze. Gratulacje, panie trenerze, drużyny.
Dzięki, dziękuję.